Dzień dobry. I będziemy sobie grali w Super Mario trzy D World. World. Dobrze. New game. Mario. Dobrze. Więc zostawcie. Dobrze, to więc jest czas na zostawienie suba. Dobrze. Zostawcie subka, lajka. Na jakie? Na dwa lajki. Nagrywamy kolejny odcinek. Na, też mam swojego TikToka, na którym, na którym po prostu jest więcej osób. Nagrywam swoje TikToki. Mój nick to na, na TikToku to D Y U P P I D. Wiem, że głupia nazwa, ale dobra. To co, lecimy z pierwszym. W ogóle powiedzcie, jaka jest wasza ulubiona gra. Bo moja to zdecydowanie ta. O, i patrzcie, kręcioły. Uuu, helikopter. Dobrze. Ja się nauczyłem biegać w końcu. Tak. Nie, nie ma tu tutoriala, ale, ale sobie obejrzałem po malutki poradnik, jak, jak leci, jak, jak z... czy ta gra jest fajna. E, e, mam koteła. Tego w poradniku nie było. Ej, mogę bić. A wcześniej nie mogłem. Dobra, super. Dobra, więc teraz idziemy tutaj. A, yy... O nie, wyrzuciłem. Dobra, biorę. Ja. Okej, tak się obraca kamerę. Yy, jestem Spider-Man. Dobra. Oni tu przychodzą. A mogę tak przeskoczyć? No dobra, będę sprawiedliwy. A, easy. Ale tam chyba kasa. Nie, nie było. To, to ja się... A chwila, a, ale jeżeli jestem Spider-Manem, to czy może... Kurde.
To czy może, może być tak? Ej, widzicie? Jest tu coś. Pieniądze. Ej, co, co, co? A jak kliknę jeszcze raz? Mam łapę. Podaj łapę. Dobra. Nieważne. Idziemy sobie. Iu. Iu. Sztuczka magiczna. Ej, chwila, co to było? Gol. Ej, what is this? Co to? Znaczy, no, mówi się co to, ale ja mówię what is this? A, no bo to był taki fioletowy dzwoneczek, więc ja fioletowe dzwonki lubię. O, tutaj coś jest. Ej, co to za królik wielki? Ej, a co, a co robi ten zegar? Jakiś, jakiś czas mi dodają. Okej. Ja zabiję. Co to jest? Dawaj tego grzybiora. Uuu, jestem duży. Ja. Pum. Chodź tu. Ty głupi królik. E. Dobra. I o, dostał. Dawaj. O, mam gwiazdki. Dobra. Bo myślałam, że nie ma. Dobra. Więc lecimy tu. Yy, tu. Dobra. Lecimy dół. Ej, widzicie to? Ale chyba nie można. Nie można. Ale czekajcie, zaraz tam przyjdziemy. To ja chyba, chyba jednak trzeba mieć jakąś orientację. A może to, to w tym chodzi, że, że to wypatruje jakieś takie miejsce tajne, czy co? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, jak wiecie. Dobrze, em. Dobra, już możemy sobie iść. O, pieniądze, o. E, dobra, pie- na pieniądze wywalone. Nie, znaczy te pieniądze mi zapewne coś dają, ale ja nie wiem jeszcze co. Musi być całe, bo ja, bo ja nie uwierzę. Nie. E, aha!
Dobra. Um, dwie gwiazdki. Tu gdzie była trzecia? Bo z tego co wiem, no to w każdej rundzie są trzy. Właśnie, to gdzie była trzecia? No dobra. Mam to. Kolejna runda. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to niestety no nie, nie mam o online'a Nintendo, ale jak będę miał, to wam powiem. Będziecie mogli ze mną pograć, jak będziecie oczywiście chcieli. Dobra. I pym, i pym. Oczywiście jest możliwość ze mną zagrania. E, proszę, proszę. No ja nie wiem. Pro... Ja nie wierzę w to grę. Co jest? Nie ma piłeczki. Nie wiem, czy to w sumie była piłeczka, ale... Nie, zostaw to. Okej. Fuck. A to, co, co? Co, co to jest? Okej. Mam nadzieję, że da się wyjść, ale widzę wyjście chyba. Znaczy sam nie wiem, czy to jest. Okej. Mm, ogólnie to już jak napiszcie, jaka jest wasza ulubiona gra, no to teraz może napiszcie, jak się nazywa, nie jak się nazywa, tylko, tylko jeżeli jest jakaś postać, jeżeli jest w tej grze jakaś postać, to, to napiszcie może, jaka postać jest dla was ulubiona. Jeżeli oczywiście jest. A mogę tego strzelić? To gdzie to poleci? Aha. Myślę, że gdzieś to, że, że gdzieś poleci tak ładnie. Tutaj oto chyba nic nie ma. Nie mam na co liczyć. O ty, picie chcesz? O fuck.
Jaki głupi ten. Ja pierdzielę. Ale głupie. Dobra. <laughs> Ale głupie dostałem. Mm, Głupie nie gra. You're excellent. A! Nie. A Luigi. Ej, spierdzielaj. To moje. Dobra. Mm. Jeszcze zrobimy... To, to jest ta ostatnia. Jutro zrobimy jeszcze jedną. Dobra. E, idziemy tu, bo nie wiem, co tu jest. O, dawaj to. Tam coś jest. Uuu, dobra. Powróciłem do tego stanu. Dobra, lecimy. No, aha. Okej. Znaczy nie wiem, czy, czy to na pewno do tego służy, bo jeżeli nie, to słabo trochę będzie następnym razem. Chyba że mi napiszecie, będziecie tacy dobrzy dla mnie. Bo tak praktycznie to, to, ża- to prawie, że żaden widz, który mnie subuje, znaczy lubi mnie, tylko może zasubował, znaczy nie. Będziemy jeszcze gra, jeszcze będziemy grali w Pet Simulator. To jest stuprocentowe. Ale wiecie, w jakie Pet Simulator? Pet Simulator X. I jeszcze będziemy sobie grali w tego. Sobie będzie jeszcze... Wiecie, co dla was specjalnie zrobię? Zrobię dla was tego. Zrobię dla was konkursu tylko tego. Zrobię wam giveaway na pety. Ale to na ekskluzywy. Takie, no może to nie są stare, ale Ale jak je kupię, po dwóch miesiącach będą już takie sta- stare, więc będą szły pomocne, więc ja wybiorę trzech. Nie, no dobra, no. Jednego losowego, jednego losowego po prostu, ale to musi być subskrybent. Jak coś widzę. I w komentarzu napisać trzeba biorę udział, to jak na razie będę wam dawał peta, ale on, ale on będzie mało warty. To dla początkujących pet on o wartości tylko jednego miliarda. Dobrze. Jeszcze tylko tutaj otworzymy. Zobaczymy z tym bossem, bo ja naprawdę jestem jakiś powalony, że gram w tą grę. O, dało mi tysiąc czegoś tam. No, ale na pewno nie hajsu. Dobrze. Eee, idziemy po to. I robimy szybką rundkę z nim. Chyba że, chyba, że to będzie level, ale spróbujmy szybko. I co? Co ja mam ich unikać? Czy co? Aha. To super gra. No i koniec? No to, no to tak jak widać, to byłoby na przykład na tyle. Czy, albo nie, albo jestem w tą grę dobry, albo to po